Przemek, remisujemy w Bielsku jeden jeden z Podbeskidziem. Ciężki mecz. Twoja bramka, jak go ocenisz?
Myślę, że z przebiegu meczu musimy szanować ten punkt. Nie był to nasz na pewno wybitny mecz. Były dobre momenty, natomiast my jako drużyna wymagamy od siebie zdecydowanie więcej. Natomiast Podbeskidzie jest bardzo dobrą, bardzo dobrym zespołem, więc, więc tak jak mówię, na ich terenie, na ich boisku zdobyliśmy, wywozimy jeden punkt i, i na pewno go szanujemy.
Czy na grę miało też wpływ, powiedzmy, słabe boisko?
No, nie ukrywam, że byliśmy troszeczkę tym zaskoczeni, bo jednak tutaj stadion i, i cała infrastruktura wskazuje na to, że, że, no, że piłkarskie święto tutaj się odbędzie, natomiast gdzieś tam ta murawa na ten moment no, była najsłabsza, na jakiej przyszło nam grać w tym sezonie. Wiemy też, jaki mamy pomysł, gdzieś tam chcemy, chcemy tą piłkę rozgrywać, a, a no niestety no nie do końca to boisko na to po- pozwalało, co, co potem utrudniło nam w wielu sytuacjach rozwiązywanie, rozwiązywanie akcji, ale nie można to zwalać. Boisko było takie same dla obu zespołów i tak, tak mówię, no remis, mecz się zakończył remisem i
Pewnie ten punkt możemy przyjmować z pokorą, ale co według Ciebie zabrakło nam? Jakich, jakich, jakich tam, powiedzmy, akcji, które mogłyby spowodować, że coś, coś jeszcze strzelimy i wywieziemy stąd trzy punkty?
myślę, że w dzisiejszym meczu zabrakło spokoju. Mieliśmy, mieliśmy kilka naprawdę fajnych odbiorów i przejść do, do kontrataków i, i do sytuacji e, choćby Szymka jeden na jeden, ale to tutaj też, też w tym wypadku akurat boisko nie pomogło, bo, bo mu przed samym strzałem piłka podskoczyła. E, natomiast tak jak mówię, tego spokoju. Zabieraliśmy piłkę, potem mm, potrzebowaliśmy wymienić, wymienić tych kilka podań i, i przesunąć ten pres przeciwnika niżej i go ominąć, natomiast często kończyło się jakimś dokładnym podaniem lub ewentualną stratą.
Mhm. Teraz kolejny mecz przed nami z Polonią Bytom, ciężki, też bardzo dobra drużyna. Jak będziemy się przygotowywać?
Nie ma w tej lidze łatwych meczy, więc no, oczywiście szanujemy Polonię, sprawdziliśmy się z nimi w pucharze, udowodnili swoją wartość i że naprawdę są bardzo fajnym zespołem. Natomiast my też znamy swoją wartość i oni przyjeżdżają do nas, będziemy się starać pokazać z jak najlepszej strony. Mamy cały tydzień na to, żeby się przygotować i, i na pełnej świeżości wygrać te derby.
Dzięki, Przemek.
Dziękuję.